Siemaneczko widzowie, ja jestem mareczek67, a dzisiaj nagramy sobie Fortnite'a z losowymi typeczkami, no tak, żeby się rozgrzać, bo nie zależy mi za bardzo na randze. Po prostu tak sobie pograć, potrolować może. Nie, raczej nie trolujemy, ale po prostu pograć sobie z kimś i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zostawcie subika, lajka, jeśli chcecie więcej filmików na moim kanale. A my gramy sobie teraz w Below Bus oddziały. No i co? Trzeba jakoś sobie radzić w życiu. Na szczęście nie pękam przed buzią. Dobrze, to polecimy na zamek legendarny, czyli będziemy grali na same mityczne skrzynki, czyli te takie niebieskie. Tak ogółem co jakiś czas to jest, ale to jest trochę bezsensowne. Dobra, ja mam pompę. Ja sobie wypiję buźkę. Ale nie jest za dobrze. Patrzę, czy ktoś schodzi. To jest mój D. Egor Pomidor. Także ja to za starych czasów robiłem. Leży jeden skibidi. W sensie ogółem to nie on, bo on tego nie ma, ale po prostu ja tak mówiłem. A teraz ja muszę Chociaż nie dam rady. Tu mnie bije kilku. Ten ziomek ma zero. On się bije przez ścianę chyba.
Ja stąd lecę. To jest mega dobre. Jest lipa, staram się wylądować, ale jest serio lipa. Na szczęście ten ziomek, co nie strzela, mi odpuścił. Nie, jednak nie. Nie trafiłem pompę. Nie! Ja ratuję drugą stroną, widzowie. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subie. Jeśli jeszcze nie zostawiliście, zapauzujcie filmik i zróbcie to. Bo jak nie, to taki Huggy Wuggy z Fortnite'a przyjdzie i was zje. Jezu, co ja gadam. Nie, po prostu jak chcecie, to zostawcie. Natomiast ja no, nie zmuszam ludzi do tego. Dobra, widzowie, szybko, szybko. Straciłem czas. Potrzebuję szybko skrzynkę i żeby w niej były impulsy. Nie ma impulsów, ale jest launchpad. Dobra, i stary alkoholu. Mhm. Czy ja miałem do tego polecieć? Tylko tak, żeby mnie nie wyleciał. No właśnie. Trochę obawiam się dźwięków grapplera, bo jeśli nie będzie to mój teammate, to mam lipę. Strasznie. Ale na szczęście nikt mnie na razie nie zabierze. To sobie to kupię biga.
Tylko proszę. Ale nie, ta oczywiście musi zjeść. Co za głodna jest. Heavy snajperkę mam, tobie jej nie dam. Chłopie. Kurna, on jest na górze. Jest tu jeszcze kilka innych ziutków. Ja chcę bardzo tą broń. Zanim zginę. I to. Tylko najpierw się wyleczę. Dobra, asysta za likwidację. Taka ma. Nie no, co on tu robi? Kurna mać, no. Co za bambol. Przecież on grać nie umie, tylko kampi. Tylko kampią, kurna, no. Bambiki walone. No i giniemy. Jezus Maria, co za gra za zero praktycznie. Jeszcze zostanę na minusie. Widzowie, zaraz pójdziemy jeszcze na Steal the Brainrot i zrobimy opening Fuse Machine. Ciekawe, czy coś trafimy.
Chłopco mu trafił. Chłopcu trafia same główki. Wytyfy. On same głowy trafia, ale widać, że zbambiczały. Ale nie no, w sumie Jacob też bierze koronki, no ale nie wiem po co. W ogóle nie bierze tego spaza legendarnego. Ten ziomek jest jakiś upośledzony. Nie bierze legendarnego spaza. Tylko bierze dosłownie jakąś zwykłą pompę, nie? Ziomek naprawdę jest inny. 10 minut. Jedną arenkę reload gra się 10 minut. To takie 24 odcinki można zrobić. I znowu jestem ze starym alkoholikiem. Jakiś Kazama jeszcze. Zobaczymy, może coś ma mikro. Halo? Halo? Kazama? Co ty się podszywasz, chłopie? Kazama to by cię zjadł. Oczywiście bambiczki mikro nie mają. Widzowie, musicie napisać w komentarzach, jeśli ktoś to ogląda w ogóle szajs taki, czy chcecie, żebyśmy nagrali, żebym ja nagrał z takie właśnie granie w oddziały, ale z moimi kolegami. No możemy to zrobić nawet jutro, jeśli będziemy mieli Serpata Pixel. Mam lipę. Dalej mam lipę. Nic się w tym nic nie ma.
Nie, to jest za mną, wiem, ale sobie pozbieram. O, to było przejście? Tak, to były drzwi. Ale to jestem głupi. Teraz to jestem głupi. Jaki był lepszy taktika. No trudno. Ale ten stary alkoholik to dalej nie ogarnia. Jak ręka zama to się restartować nie umie. Mordo, co ty robisz? Snajper, kurno. Ja pierdzielę, co on robi. On jest głupi. No tak, posągiem jesteś. To bardzo nie. Co to robi? Kurde.
Widzowie, jestem skupiony. Tu się bije. A tu jest ziomek na moich boksach dosłownie. Dosłownie ziomek tu chodził przed chwilą, nie? Dosłownie tu ziomek chodzi po moich boksach chyba. Ja pierdolę. No dobił mnie. Serio? Po co on mnie dobijał, no? Kurde, ten kazany nie żyje. Bo tu jest taki ludzik, że ja bym sobie go przygarnął. Serio. Przygarnąłbym sobie ten lucik. Na szczęście pierwszy ląduje. Lucik, jeszcze najdziki tu. A to co? To jest takiego. Czekaj. A, to na te granatka. Widzowie. Dostał.
Ostatni mecz. Co kurde? No aha! Ja pierdzielę, czemu ten Kazama się nie rusza? A ten ma taki lód i też nic nie robi. Przecież ty masz ziomek miniski, co ty robisz? Ja pierdzielę, dobra, zaraz robimy ten opening, bo jak ja mam grać z takimi nubami, to ja pierdzielę. Czemu on tych minisów nie pije w ogóle? Kurde. Wypij to mózgu. Ja pierdolę. Dobrze, bo on nie umie grać. No to jest taki bocik, samolocik. Dobra, widzowie, idziemy robić opening. -1? Mhm. No, widzowie, robimy opening. Steal the brainrot. Prywatna.
Ogółem ja widziałem, na co mam największy procent. Ale wy się dowiecie. Widzowie, zaraz opening. Dobra. 3, 2, 1. Robimy opening i Cabros.
Il sacro cabro spaghetti mistico.
Nie miałem na tego. Nie miałem na to największego procentu. Największy procent 50 miałem na Chicleteira, Bicicleteira. Nie. Ja pierdzielę, no. Najwięcej procent miałem na Chicleteira, Bicicleteira. Dosłownie miałem 6% na Sacro Spaghetti Mistico i 40, nie, 50 na... A, dobra, widzowie. Kończymy odcinek. Widzimy się na następnym, najprawdopodobniej jutro albo dzisiaj jeszcze 3 będą. W sensie łącznie, bo już jest drugi. Teraz nagrywam. No i co? Życzę wam zdrówka, miłej szkółki i do widzenia. Like, subik odpowiednio.